Orędzie 27. 27 listopada 1973 roku. Rocznica objawienia się Najświętszej Maryi Panny, świętej Katarzynie Labouré. Tylko dla mojego Syna Jezusa. Pragnę, by wszyscy kapłani należący do mojego ruchu powierzyli się mnie samej, jak małe dzieci. Nie powinni już myśleć o sobie. Ja sama chcę zatroszczyć się o nich. Wysłucham wszystkich ich próśb i spełnię ich najskrytsze pragnienia. Nie powinni już żyć dla samych siebie, ani nawet dla działalności kapłańskiej, która nieraz ich pochłania, męczy, wyczerpuje i pozostawia jakby pustych, oddalonych ode mnie. Przeciwnie, powinni żyć tylko dla mego Syna Jezusa, wypełniając dosłownie Ewangelię. W tym celu powinni żyć tylko dla mnie, ze mną. Tylko ja potrafię ich wychować do coraz większej jedności umysłu i serca z moim Synem Jezusem. Sprawię, że będą działali tylko dla Niego, jakby prowadzeni przeze mnie za rękę i pod łagodnym wpływem mojego natchnienia. Będą nadal robić to samo, lecz w zupełnie inny sposób. To będą te same rzeczy, czynione jednak przez nich ze mną. Objawię się przez nich i dzięki nim będę mogła urzeczywistnić mój wielki plan wybawienia. Potrzebuję jednak tego, by ci kapłani stawali się coraz bardziej moimi w milczeniu, modlitwie, pokorze, spokoju. To piękne, kiedy o mnie mówią, ale o wiele milsze jest mojemu sercu, kiedy mną żyją. Pragnę na nowo w nich żyć, aby powrócić jako mama między swoje dzieci. Niech będą ulegli, pokorni, dobrzy dla wszystkich, zwłaszcza dla najbardziej oddalonych od Boga, zagubionych i ogarniętych rozpaczą. Kapłanom chcę dać moje serce. Niech więc przyzwyczajają się do stałego życia w moim matczynym sercu. Niech się o nic nie troszczą. O reszcie, o całej reszcie ja sama pomyślę, by spełnił się mój wielki plan miłości.